Hej, cześć, witajcie z tej strony, riotrek dzisiaj gram Serbią jako wasal Imperium Osmańskiego. I co? I chyba odtworzymy Jugosławię. A jeśli mi się będzie chciało, to może i cały Półwysep Bałkański zjednoczymy. To się zobaczy, a na razie zaczynajmy. Dobrze, a więc wchodzimy tutaj w Imperium Osmańskie od razu, bo aktualnie toczę wojnę z 40 innymi państwami, dlatego to jest nasza pora, by się wyzwolić. Dlatego ruszamy ku wyzwoleniu i odbijamy tutaj, w sumie odbijmy może Półwysep Bałkański na początku, a później no raczej podpiszemy pokój. No ale tak to teraz ruszamy i wchodzimy w sumie w ten Turcję, o, w Turcję. No i tutaj zajmujemy tereny Półwyspu Bałkańskiego. Turcja nam w sumie nie stawia zbytniego oporu, dlatego się w nich wbijamy po prostu. I od razu, no chyba będę za chwilę podpisywał pokój. To tak, na pewno Czarnogórę weźmiemy. I teraz z samym Imperium Osmańskim. Tyle, ale oni nie przyjmują pokoju, więc się w nich wbijamy. Więc no. O, my już w ogóle pod Istanbułem za chwilę będziemy, Stambułem, jak niektórzy mówią. Ale no cóż, no w sumie nie było jakiegoś dużego problemu wypchać Turków z w sumie Półwyspu Bałkańskiego. Ale może by już się udało nam pokój po prostu podpisać i by nie było tylu problemów dla nich. O, taki opokój. A, okej, nie przyjmujecie, zrozumiałem. Tutaj ruszamy na was. Was podbijamy. No i w sumie wypychamy was też z Półwyspu Bałkańskiego, bo czemu nie? Nikt nam nie zabroni. Tutaj jeszcze już do Stambułu nawet wchodzimy. To mówi o naszej potędze.
No bo jednak Stambułu tam nikt chyba nie zajął do czasów wojny światowej, odtąd zajęli go Turcy. Tutaj jednak z Włoszczyzną bym zrobił taki opokój. My ich bierzemy na wasalizację i oni nam nic nie zrobią, a w międzyczasie tutaj wypychamy Turcję. W sumie myślałem, że będzie zrobienie tego trudniejsze, ale tutaj Turcja sobie zrobiła wojnę na tyle frontów, że sobie nie radzą i po prostu w nich wchodzimy. Tutaj jeszcze starożytny Egipt im się wbił. No. No i tutaj teraz przeskipuję tury, dopóki... Albo spróbuję podpisać pokój chwilę. To będę mógł wziąć z pokoju. No tutaj bym jeszcze może potrzebował 4 punkty, a mam 144, czyli potrzebuję 148, żeby zabrać im Półwysep Bałkański. Więc tu rusza. No po prostu teraz będę miał 148, co nie? Nawet chyba wyjdę im jedną prowincję w tam, ale oni nie przyjmują jednak tego pokoju, co jest dla mnie zdziwieniem, bo tak naprawdę przegrywają. Dobra, ja tutaj się wybronię po prostu i bo oni powinni za chwilę przyjąć pokój i się widzimy po wojnie. Dobra, Turcy jednak od razu po tym podpisali pokój, więc my tutaj im zajęliśmy te tereny. W międzyczasie Cesarstwo Austrii upada, ale no jednak my tutaj mamy tereny, które chcieliśmy od Turcji i od razu możemy... To pierwsze, co bym zrobił, to poczekał, aż ci se rozwalą armię i zaanektował Włoszczyznę, ale to za chwilę. Dobra, tak szczerze widzę, że Austria ma problem, dlatego bijemy się w nich i zabierzemy im tu tereny granicy, żeby no jednak mieć mniej do podboju w razie następnych konfliktów. Co nie? Bo jednak raczej następne konflikty będą, bo potrzebujemy od nich więcej terenu, a tutaj Bawaria okupuje ten teren. Tutaj niby carstwo moglibyśmy zrobić.
Nie no, ale w tytule chciałem dać inaczej. Dobra. Ja im tu zabieram te... Jednak nie zabieram im tych prowincji, tylko idziemy dalej. Bo musimy zająć... O, Budapeszt im zajmiemy i teraz będziemy mogli wziąć to, co chcemy. Czyli to. A oni mimo wszystko nie chcą podpisać pokoju. To jest najśmieszniejsze. Tutaj Austria właśnie oddała tereny. Znaczy Szwajcaria oddała tereny Austrii. A to nie tak, że oni z nimi pokój podpisali, tylko oni po prostu te armie szwajcarskie skapitulowały, bo nie miały dostępu do żadnych zasobów. No cóż, przynajmniej tutaj wchodzimy dalej w Austrię, nowe tereny, czyli więcej będzie można z konferencji pokojowej ukraść. No i tu Austria gdzieś jeszcze istnieje? Nie. A, Bawaria od nich wzięła takie tereny, że no zbytnio nam nie pomogli. Ale no cóż, no my tutaj weźmiemy pokój i podpisuję tutaj z nimi taki pokój. Tutaj wyzwolę Siedmiogród, żeby nie było. No, mógłbym stworzyć niby Jugosławię. Ją stworzę, ale jednak podbijemy cały Półwysep Bałkański. No. Dobrze, więc uderzamy tu w Grecję. Grecja nie będzie trudnym przeciwnikiem raczej z taką armią. O. Ale jednak jakiejś trudności jest to przeciwnik. Lecz nie takiej, żeby nas jednak pokonać. Ja z Grecją podpisuję pokój. I tak. Ja byłem Riotrek. Kto to oglądał, ten oglądał, temu dziękuję. A ja się z wami żegnam, no i pa pa!